Nie, moja... Armata.
Yy, dobra, Marcin, yy, jesteś blisko Woroneża, czy nie? Bo ja mam mgłę wojny.
Ja jestem przy Woroneżu. Właśnie napierdalam.
Oj.
Możesz e, ten...
<laughs> Uciekaj.
Kazać.
Nie, no czemu, kurwa? Ja pierdolę! A z ciebie chuj, kurwa. Moje jednostki tam stały.
<laughs> A il, ile? To ci dam pieniądze, na, żebyś sobie od razu postawił nowe.
No kurwa, dobrze wyszkolone te... Kurwa...
<laughs>
A, dobra.
Czemu, czemu Krzysztof zajebał to miasto?
Nie.
<laughs>
Specjalnie to zrobiłeś, kurwa.
A, a nie, ja miałem mgłę wojny.
Kurwa.
Jakbyś już to wiedział, o, że tak,
Ja,
A już...
wiesz?
nie, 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 Marcin, ja ci to miasto sprzedam, tylko, tylko ja sobie, ja sobie tylko ulepszę jednostki.
Już kiedyś to było. Już kiedyś tak zrobił. Kurwa.
<laughs> Marcin, tylko Krzysztof od razu instant zajebał.
Już kiedyś tak zrobiłeś, kurwa. I ta też powtórka jest.
Ale ja tam nie widziałem jednostek, ja miałem mgłę wojny, strzeliłem.
Dobra, pierdoli.